Mateusz Gamrot przybył niedawno do USA, gdzie trenuje na macie klubu American Top Team. Cały czas nie wiadomo jeszcze, kiedy polski fighter ponownie pojawi się w klatce UFC, ale wiadomo, że ciągle ma mistrzowskie ambicje. W rozmowie z Patrykiem Prokulskim dla TVP Sport Gamrot powiedział:
Tak jak gdzieś wspominałem na moich social mediach, jest to decydujący rok, bardziej w którym kierunku pójdzie moja kariera po prostu, czy jeszcze wracamy na tory i bijemy się o ten złoty pas, czy po prostu gdzieś dalej będę toczył walki i starał się dawać, wiesz, jak najbardziej widowiskowe walki. Mi zależy jeszcze na tym pierwszym scenariuszu, o którym wspomniałem, chcę jeszcze wrócić na sam czubek, więc tak jakby wszystko stawiam na szali, zabrałem rodzinę teraz na w sumie oni na moment, ale oni później wrócą, ja zostanę, czekam do walki, chcę trenować tutaj z najlepszymi.
Gamrot powiedział też, że liczy na to, iż w roku 2025 stoczy minimum dwie walki i dodał:
Jeżeli ten rok, nie daj Boże, nie powiedzie się tak, jakbym chciał, po prostu, wiesz, no to jest tak jakby prawdzie spojrzenie sobie w oczy, wiesz, no też nie mam, wiesz, jeżeli bym na przykład przegrał nadchodzące walki, no to nie będę zamydlał oczy, że dalej będę mistrzem, no bo to wiadomo już bardzo odległe się robi tak jakby ten cel, no ale jeżeli wygram nadchodzące walki, co mocno w to wierzę i wszystko robię pod tym kierunku, no to stary jak najbardziej, nie? Wracam tam z powrotem i dalej, no i dalej siebie wierzę.
No tak.
Pretendent do pasa kategorii półciężkiej UFC, Magomed Ankalaev nie ukrywa swoich brutalnych zamiarów wobec Alexa Pereiry. Dagestańczyk zamierza się mocno rozprawić z mistrzem. Ankalaev za pośrednictwem mediów społecznościowych napisał: Właśnie podpisałeś swój akt zgonu. Ukaram cię za unikanie mnie i zrobię z ciebie gościa pracującego w sklepie z oponami, nieprofesjonalnego zawodnika. Alex Pereira to aktualny mistrz kategorii półciężkiej UFC, który od jakiegoś czasu szukał nowego rywala w klatce MMA. Poatan wreszcie został zestawiony z następnym pretendentem w kategorii półciężkiej UFC, Magomedem Ankalaevem. Brazylijczyk był gościem w miniony weekend na UFC 311, kiedy to w rozmowie z ESPN wypowiedział się o Dagestańczyku, z którym przyjdzie mu zawalczyć w następnym starciu w oktagonie. Mówiłem o tym, że chcę zrobić sobie przerwę, ale zacząłem znów trenować i poczułem się dobrze. Zacząłem widzieć swoją ewolucję. Zadzwoniłem do menadżerów i zgłosiłem gotowość. Powiedziałem im, że chcę się bić, chcę zawalczyć w marcu z Ankalaevem. On cały czas gadał, że jestem tylko pracownikiem UFC, że walczę kiedy chcą, ale ja prosiłem akurat o niego. Powiedziałem im, że chcę z nim zawalczyć. Jamahal Hill zareagował na przegraną z Jiri Prochazką na UFC 311, do której doszło w zeszły weekend. Hill pogratulował rywalowi i zaznaczył, że jest bardziej zmotywowany niż kiedykolwiek na kolejne pojedynki w oktagonie. Przede wszystkim gratuluję Jiriemu Prochazce. Dobrze przygotowałeś się na walkę, to był naprawdę ciężki pojedynek. Dziękuję wszystkim za wsparcie oraz miłość, naprawdę was doceniam. Nigdy nie byłem bardziej zmotywowany na przyszłość oraz rozwój. Walka z najlepszymi to zaszczyt i błogosławieństwo. Nie biorę tego za pewnik i czasem przychodzi to z ciężkimi lekcjami. To moja podróż i wrócę na odpowiedni tor. Negatywna energia i nienawiść idzie od tych, którzy są pod tobą i chcą ściągnąć cię do swojego poziomu. Moja głowa jest wysoko, a serce pełne. Nie mogę się doczekać kolejnego pojedynku. Idziemy dalej.
Daniel Cormier nie zgadza się z Daną White'em i uważa, że Arman Tsarukyan mimo wycofania się z UFC 311 powinien być następnym pretendentem w kategorii lekkiej UFC. Wierzę, że to nadal powinien być Tsarukyan. Mimo że to rewanż i mimo że wiemy, że Charles Oliveira byłby wtedy następny w kolejce, to wierzę, że jego warunki fizyczne, umiejętności oraz talent mogą stanowić największy obecnie problem dla Islama Makhachewa. Zobaczcie, co mistrz zrobił z innymi zawodnikami. Poddał wielu rywali, najlepszych w dywizji. Pomyślcie o tym. Skończył przed czasem Oliveirę, Volkanowskiego, Poiriera, a teraz zrobił to samo z Moicano. Były podwójny mistrz UFC, Henry Cejudo, jest pod wrażeniem Meraba Dvalishviliego. Amerykanin uważa 34-latka za najlepszego zawodnika kategorii koguciej w historii. Amerykanin w podcaście Pound for Pound powiedział: on to ma. Jan, O'Malley, Cejudo, Umar, Moraes, Aldo. Chodzi mi o to, że walczył z każdym, stary, pokonał każdego w tej dywizji, można powiedzieć, że każdego w najlepszej formie. On to po prostu potrafi. Merab jest najlepszym kogucim w historii, a przynajmniej w moich oczach. Ma tylko jedną obronę pasa, ale nazwiska, z którymi walczył, są wielkie. Prawdopodobnie jedno z 5 najlepszych życiorysów w UFC na ten moment. Merab Dvalishvili docenił umiejętności swojego rywala, wyrażając uznanie dla jego klasy. Gruziński zawodnik jest przekonany, że Umar Nurmagomedov w przyszłości ponownie stanie do walki o pas UFC. On jest dobrym zawodnikiem. Należy do czołowej piątki i zanotuje serię zwycięstw. Jestem pewien, że w przyszłości zawalczy o pas ponownie. Jest młody. Jestem przekonany, że ma w sobie teraz pokorę. Trener Umara Nurmagomedova Javier Mendez zdradził, że Umar w trakcie walki nie zdradził swojemu narożnikowi, że ma złamaną dłoń. Mendez żałuje, ponieważ mógłby wtedy dostosować strategię. Gdyby mi powiedział, że złamał dłoń, zmieniłbym jego strategię. Khabib i ja zupełnie odmienilibyśmy strategię na walkę, bo Khabib jest świetnym trenerem, jednym z najlepszych w mojej karierze. Mogliśmy coś zmienić, ale nie wiedzieliśmy. Umar nam nie powiedział. To pokazuje, jakim jest wojownikiem. Kazałbym mu więcej kopać. Zachować dystans i kopać, bo ma świetne kopnięcia. A tak to strategią było trzymać się blisko, porozbijać go. Myślałem sobie, co jest nie tak? I coraz częściej opuszczał głowę. Pomyślałem, co jest cholera. Okej, Merab musi być po prostu twardszy. Tak, jest twardy. Ale nie wiedziałem, że Umar miał złamaną dłoń. Nie powiedział nam. Khabib Nurmagomedov zareagował na występy swoich podopiecznych na UFC 311. The Eagle stał w narożniku m.in. Islama Makhachewa oraz Umara Nurmagomedova. Tak jak się spodziewałem, miałem wczoraj ciężką noc. Islam Makhachev kolejny raz udowodnił, że jest teraz najlepszy na świecie, a ja bardzo się cieszę z jego podróży w tym sporcie. W historii MMA jest niewielu zawodników, którzy osiągnęli to co on. Pracuj dalej, bracie, to jeszcze nie jest koniec. Umar, głowa do góry junior, pokazałeś wczoraj, że jesteś jednym z najlepszych na świecie. Mamy nad czym pracować, naprawimy błędy i wrócimy do wyścigu o tytuł mistrzowski. American Top Team to bardzo popularny klub wśród polskich zawodników. W ostatnich dniach na Florydę przyleciało kilku naszych reprezentantów. W obecnej chwili na matach American Top Team trenuje przynajmniej 6 Polaków. Mowa o Piotrze Kuberskim, Jakubie Wikłaczu, Karolinie Kowalkiewicz, Adrianie Bartosińskim, Mateuszu Gamrocie oraz Robercie Ruchale. Cała szóstka spotkała się na matach klubu z Florydy, co uwiecznione zostało w mediach społecznościowych.
Radosław Paczuski, czołowy zawodnik kategorii średniej KSW, wyraził zaskoczenie decyzją matchmakera organizacji. Skomentował fakt, że Tomasz Romanowski mimo dwóch ostatnich porażek otrzymał szansę walki o tymczasowy pas mistrzowski.
No ja czytałem też właśnie opinie kibiców, opinie ekspertów i faktycznie dużo osób jest zdziwione, że zawodnik po dwóch przegranych dostaje walkę o pas. No jest to faktycznie dziwne, no, nie jest to codzienna sytuacja. Natomiast sportowo też wydaje mi się, że może być to ciekawy pojedynek, bo no Tomek też robi takie walki.
Albo on, albo ja.
<laughs> Dokładnie, więc myślę, że może być to ciekawe starcie dla kibiców. Natomiast patrząc względem rankingów i tego, co się działo w tej wadze ostatnimi czasy, myślę, że no pewnie inni zawodnicy bardziej zasłużyli na taki pojedynek.
W dalszej części rozmowy podzielił się swoimi przewidywaniami co do faworyta starcia.
Ja wcale bym nie był taki, że tak powiem, to nie jest taki oczywisty tutaj faworyt. Ta walka, tak, na papierze każdy powie, że Kuberski tutaj jest, Piotrek jest faworytem, natomiast mi się wydaje, że ta walka może różnie się potoczyć.
No, bo na papierze dla wielu jest, nie?
No bo wiadomo, jaki styl ma Tomek. Tomek lubi te mocne wymiany. No Kuberski też w ostatnich pojedynkach dużo się wymieniał tymi ciosami i nawet został trafiony przez Janikowskiego.
No właśnie.
Do całego wywiadu zapraszamy na kanał Klatka po Klatce, link w opisie. Szymon Kołecki ma dziś 43 lata, ale nie planuje jeszcze odwieszać rękawic na kołku. Były mistrz olimpijski przyznaje, że rywalizuje również dla pieniędzy, nie kryje jednak, że ambitnie podchodzi do kolejnych wyzwań. W rozmowie dla serwisu WP Sportowe Fakty Kołecki powiedział: w marcu dojdzie do mojej drugiej walki dla Babilonu, a potem zobaczę co dalej. Jeśli pojawią się poważne propozycje, to jeszcze powalczę. A jeśli nie, nic na siłę. Daję sobie czas na zakończenie kariery do skończenia 45 roku życia. Ale oczywiście trenował będę nadal. Były mistrz w podnoszeniu ciężarów powiedział również: nie ukrywam, że walczę też, by zapewnić dobre życie rodzinie, ale nie robię tego wyłącznie dla pieniędzy. Po prostu lubię trenować. Nie byłbym w stanie zrobić tych 2,5 tysiąca treningów, o których już wcześniej wspomniałem, tylko z powodów finansowych. Ja przecież mogłem nie trenować i brać pieniądze za walki. Po prostu bym je przegrywał. Ale jestem ambitny. Uwielbiam trenować, startować, czuć adrenalinę. To moje życie. Kilka dni temu Artur Szpilka wdał się w dyskusję w mediach społecznościowych z Zimmermanem, który prawdopodobnie będzie jego kolejnym rywalem w organizacji KSW. Wczoraj wieczorem, zgodnie ze swoim charakterystycznym stylem, Szpilka w śmieszny sposób odpowiedział swojemu przeciwnikowi. Zobaczcie krótką wypowiedź zawodnika KSW.
Zaczęło się. Lecimy, Mr. Chycki. Error. I watching you, man. I watching you. That's right, man.
Sebastian Przybysz już w najbliższą sobotę stanie do walki o tymczasowy pas mistrza wagi koguciej. W materiale opublikowanym na oficjalnym kanale KSW na YouTube zawodnik podzielił się szczegółami swoich intensywnych przygotowań do tego starcia. Zobaczcie sami.
Wyklepać. Przez to, że te przygotowania są takie mocno ściśnięte w 8 tygodni, to czuję, że władowałem z siebie bardzo dużo podczas każdego treningu i jednocześnie utrzymałem duży fokus i nie jestem zmęczony jeszcze tymi przygotowaniami, więc to jest na pewno na plus. Nawet mam podejrzenie, że przez to wszystko też waga będzie dużo łatwiej schodzić, bo poziom kortyzolu u mnie w organizmie jest dużo niższy niż zazwyczaj, więc jest pięknie. 8 tygodni myślę, że będzie idealnym czasem na to, żeby zbudować dobrą formę pod ten pojedynek.
Jak myślicie, kto wyjdzie z pasem mistrzowskim KSW po sobotniej gali? Dajcie znać w komentarzach. Łukasz Juras Jurkowski był gościem na kanale Mai Strzelczyk, gdzie podzielił się kulisami propozycji, jaką otrzymał ze świata freak fightów. Popularny zawodnik i legenda KSW zdradził, jaka była najwyższa oferta, jaką mu zaproponowano, oraz wyjaśnił, dlaczego zdecydował się jej nie przyjąć. Zobaczcie sami, co miał do powiedzenia.
Było, przyjąłbyś ofertę Freak Fightów, gdzie pieniądze są znacznie większe.
To prawda. No.
Taka najwyższa oferta, przynajmniej z tego, co wyczytałam, to było 1,5 miliona złotych. To jesteś w stanie to potwierdzić?
Tak.
Czyli odrzuciłeś po prostu półtorej bańki, nie chcąc się w to bawić.
Tak. Tak, ale to nie znaczy, że ja mam tyle pieniędzy na koncie, bo nie mam.
Ja rozumiem. Czyli ty jesteś po prostu takim prawilniakiem, chłopem z zasadami.
Nie, to po prostu ja jestem... Wydaje mi się, że w tych czasach, kurczę, fajnie być w takiej opozycji do wszelakiego takiego szeroko rozumianego szmatławca życiowego. Wielu ludzi, którzy sprzedadzą się za parę groszy. A ja mam satysfakcję z tego, że się nie sprzedałem.